Za nim Maciej Janowski, trzeci pędzi Norbert Kościuch, czwarty jest Mateusz Szczepaniak. Janowski zaczyna tutaj fenomenalnie, od razu zrobił to, co trzeba. Ale Janoś z całą pewnością nie odpuści tego, co się dzieje, ale co się dzieje, co on właśnie widzi, że Jarek, że Jaro tak naprawdę kończy już trzecie okrążenie w tym momencie zaczyna i cały czas, cały czas pędzi z przodu. Chyba tutaj Janoś niewiele jest w stanie zrobić. Coraz dalej z tyłu jest Mateusz Szczepaniak. Norbert Kościuch jeszcze podjeżdża pod Maćka Janowskiego. Jest coraz bliżej. Hampel z całą pewnością ma tutaj najwspanialszą torpedę. Najlepiej wystartował i najlepiej jedzie na dystansie. Bezproblemowo wygrywa Jarosław Hampel. Drugi Maciej Janowski, trzeci Norbert Kościuch, czwarty Mateusz Szczepaniak. Tutaj zegara, no ale tak na czuja widzimy, że, <laughs> że, że już nie, nie dużo czasu pozostaje do, do startu tego wyścigu.
Miejmy nadzieję, że sędzia widzi i zawodnicy. Oni są najważniejsi.
W kasku czerwonym Krystian Pieszczek, w niebieskim Krzysztof Buczkowski, w białym Janusz Kołodziej i w żółtym Tobiasz Musielak. Spod płotu, spod samego płotu startuje Tofik, ale komu najlepiej ten start wyszedł? Januszowi Kołodziejowi, trzykrotnemu triumfatorowi tej imprezy. Pędzi Janusz! Jeszcze chyba większą przewagę zbudowa- zbudował na tym pierwszym okrążeniu niż to zrobił kilkadziesiąt sekund temu, kilka minut temu Jarosław Hampel. Z tyłu za Kołodziejem Krystian Pieszczek, ale to już jest spory dystans za Krystianem Krzysztof Buczkowski, a więc dwaj żużlowcy z Grudziądza. Ostatni teraz pędzi Tobiasz Musielak, ależ to Kołodziej zrobił, ależ on tutaj frunie, no to jest niesamowite. A w międzyczasie Krzysztof Buczkowski wyprzedza Krystiana Pieszczka. Tak jest, jest już przed nim na koniec trzeciego kółka jeszcze jedno, ale no z jednej strony patrzymy z podziwem na to, co wyprawia Janusz Kołodziej, z drugiej troszkę się smucimy, no bo chcielibyśmy tutaj zobaczyć więcej mijanek, więcej ścigania. Kołodziej minia, mija linię mety, drugi Krzysztof Buczkowski, trzeci Krystian Pieszczek i ostatni dojeżdża Tobiasz Musielak.
Nic mu nie ujmując, a gdzie nie dostanie swojej szansy, czy na rezerwie, czy w składzie, to właściwie od początku sezonu udowadnia, że zasługuje nie tylko, żeby być w składach poszczególnych par, drużyn, ekip w Polsce, za granicą, to zawsze spisuje się właściwie jak na lidera przystało, więc on z tego czwartego pola startowego myślę, że tutaj może też nie być na straconej pozycji.
Na polu pierwszym mamy obrońcę tytułu, a na polu drugim faworyta gospodarzy z całą pewnością, ale zaspał Bartosz Zmarzlik na tym starcie, nieprawdopodobnie.
Fenomenalnie wyskoczył Dudek, ale nie, tak naprawdę to Szymon Woźniak jedzie teraz z przodu. No zupełnie tego nie można się było spodziewać, a może można było. Szymon Woźniak jedzie przodem, za nim Dudek, potem Zmarzlik, a dopiero czwarty Grzegorz Zengota, no ale przecież ktoś musi być czwarty. Teraz próbuje Zmarzlik i będzie próbował do samego końca z całą pewnością yy, wyprzedzić Patryka Dudka i chyba to się właśnie dzieje. Nie, jeszcze nie! Odpowiedział Patryk, będzie próbował Bartek, teraz dostał trochę szprycy i troszkę zwiększył się dystans pomiędzy Patrykiem Dudkiem, liderem liderem cyklu Grand Prix, a Bartoszem Zmarzlikiem. Cały czas z przodu jedzie jednak Szymon Woźniak i on to robi fenomenalnie, ale teraz do niego dojeżdża Patryk Dudek. Zmarzlik jakby już nie miał większych szans na to drugie miejsce, z kolei musi się pilnować Szymon Woźniak. Czy on tego pierwszego nie straci? Nie! Szymon Woźniak! Drugi Patryk Dudek, trzeci dopiero dla miejscowych, trzeci Bartosz Zmarzlik i ostatni Grzegorz Zengota. Wow! Chcieliśmy...
Bartek Zmarzlik wszedł na taki poziom, że każdy od niego oczekuje, no i on sobie z tym radzi.
Uwaga, uwaga, bo zegara nie widzimy, ale jest tak. Przemysław Pawlicki, pole numer jeden, Piotr Pawlicki, dwójka i Daniel Jeleniewski, pole numer trzy, biały kaski z pola pod bandą. W żółtym kasku rusza Dawid Lampart. No tutaj faworytów, no to, no to z całą pewnością jest ich dwóch, to są bracia Pawliccy, ale jak pojedzie Daniel Jeleniewski, jednak Pawliccy, nie, Dawid Lampart tam się wmieszał pomiędzy ich dwóch. Więc pędzi przodem Przemysław Pawlicki, ten, który zdecydowanie lepiej czuje się na tym torze, ten, który miał kryzys, ale można powiedzieć, że chyba już zanim ten kryzys, to był kryzys sprzętowy, z całą pewnością, ale już w Rybniku, mimo że tam pojechał słabo, już wtedy mówili mi ludzie z jego teamu, że oni to już mają ogarnięte, oni już wiedzą, o co chodzi. Jest beznadziejnie teraz źle, ale są przekonani, że już znaleźli rozwiązanie. No i pędzi Przemysław Pawlicki, drugi jest Dawid Lampart, trzeci Piotr Pawlicki, a ostatni jedzie Daniel Jeleniewski, ale znowu buduje nieprawdopodobną przewagę. Mówię znowu, tak jak to było w przypadku Hampela, tak jak było w przypadku Kołodzieja. No to teraz e, ogromną przewagę zbudował Przemysław Pawlicki i on teraz ku radości miejscowych e, przejeżdża jako pierwszy linię mety.
Drugi Dawid Lampart, trzeci Piotr Pawlicki, czwarty Daniel Jeleniewski.
No w końcu to ma to jeszcze dziesięć lat jazdy i może będzie, może będzie miał szansę, ale tacy zawodnicy jak Tomek Gollob po prostu rodzą się raz na wiele set pewnie lat.
To weźmie, no to jeszcze może. Tyle o Tomaszu, ale będzie jeszcze okazja o nim powiedzieć. A teraz skład biegu piątego, a w nim Dawid Lampart, który przywiózł już dwa punkty. On w kasku czerwonym, w niebieskim Maciej Janowski, w kasku białym Krystian Pieszczek i w żółtym Grzegorz Zengota, który tutaj jest mocno niepocieszony zapewne po swoim pierwszym ściganiu, dlatego że Zengi przywiózł zero. No i to niespecjalnie był w stanie rywalizować nawet o to trzecie miejsce, ale zobaczymy, jak będzie teraz. Lampart, Janowski, Pieszczek, Zengota. Gotowi? No prawie gotowi. Sędzia pozwala już jechać i... Aj! Taśma!
Nerwy, nerwy, nerwy.
Maciek Janowski. Byli Kacper Gomólski i Norbert Kościuch. Norbert Kościuch za Adriana Miedzińskiego, a Woryna przed Gomólskiego, dlatego że Woryna również w Ostrowie Wielkopolskim, podobnie jak, jak Kościuch, jak Miedziński przede wszystkim, jak Miedziński zajął swoje ósme miejsce, zdobył wtedy osiem. Dawid Lampart, Maciej Janowski, Kacper Woryna i Grzegorz Zengota.
Telefon od sędziego do yy, kierownika startu. A, o!
Ósme. Zostało mu to ostrzeżenie pokazane. I poszli! Najlepiej chyba Dawid Lampart, Maciej Janowski natomiast szerzej i minie tam Lamparta, tak jest, nie, nie minął, wchodzą w łuk niemal równo i teraz mi ciężko powiedzieć, Janowski! Ależ miał szczęście Maciej Janowski, że w ogóle jedzie w tym powtórzonym wyścigu, a w tym momencie jedzie na pierwszym miejscu, tymczasem tam się też toczy walka na miejscach trzy i cztery. W tym momencie to Kacper Woryna.
Oj! Dwoma kołami Grzegorz Zengota przekroczył.
A widzisz. Ale o tym będziemy dyskutować na koniec tego biegu. Maciej Janowski z przodu, za nim Dawid Lampart, potem Kacper Woryna i Grzegorz Zengota, którego ty już tak naprawdę spisałeś na straty, dlatego że no jeżeli tak widziałeś, to tak było. Och, Maciek Janowski teraz naprawdę bawi się na tym torze. Ale dlaczego nam się świa... A dobrze, już tak, rzeczywiście jest wykluczony w tym momencie Grzegorz Zengota. Pali się żółte światło. Wygrywa ten bieg Maciej Janowski, drugi Dawid Lampart, trzeci Kacper Woryna i Grzegorz Zengota wykluczony.